I did go to the beach house. But only during my morning walk.
No to nie.
I didn't go any other time.
Then you didn't meet Mahiru
Uważaj, w co strzelasz, bo jak strzelisz w białą kwestię, to masz minus do czasu.
house?
Okej, spoko.
<laughs> Obviously not.
Ale tak se mogę strzelać.
Say I met up with her when I never even saw her?
Kurwa.
Kurwa, brawo. Co? A, sorry, to ty.
Co? Widziałeś? Aha, że widziałeś jak Mahiru i ja się widzieliśmy? No to gdzie jest ten twój dowód? No słucham, no słucham, no powiedz, no dawaj, no to dawaj, no czekam. <laughs> Nie, dobra. Dobra, zdupiłem.
Kurwa, wygląda to, że namieszałem.
I did go to the beach house.
Dobra, muszę się
But only during my morning walk.
Czyli jednak tu chyba. No.
No, that's wrong.
Gówno, prawda!
A, nie zauważyłem tego only, sorry.
Only during your morning walk, huh? Will you still claim that after you take a look at this letter?
Tylko podczas porannego spaceru. Czy jesteś w stanie dalej tak twierdzić po tym, jak zobaczysz ten list? Nie wiem, tłumaczę to jeszcze raz?
Tak.
Dobra. Chcę powiedzieć coś osobiście, ale nie mogłem cię znaleźć, więc wrzucam ci to do skrzynki. A, bo to, dobra. Potem, o tym, o czym rozmawialiśmy wcześniej, będzie ok, jeśli zmienimy czas i miejsce? Chcę, żebyś spotkała się ze mną w tym plażowym domku na drugiej wyspie o 2:30 wieczorem. W sensie po południu, nie? 13:30 w sensie. O wpół do trzeciej, o. Wydaje mi się, że to może mieć, że ktoś może spróbować przeszkodzić w naszym spotkaniu. Więc zachowajmy to w sekrecie. Do tego momentu lepiej... Lepiej, żebyśmy się wcześniej nie widzieli, w sensie, przez jakiś czas. Będzie źle, jeśli zaczną nas podejrzewać bez powodu. Saionji Hiyoko.
That letter! It's the one Mahiru had, right?
Ten list. To jest ten, który miała Mahiru, prawda?
I see. So Hiyoko was able to arrange a meeting with Mahiru by exchanging letters.
Rozumiem. Więc Hiyoko mogła zaaranżować spotkanie z Mahiru. Exchanging, że wymienić... A, że po prostu dała jej ten list, w sensie, że wymienili się liter. No bawili się w korespondencję, nie? Wesołych listonoszy.
Letter! I'm serious, I don't know.
Co to za list? I naprawdę ja nie wiem.
Oh, snap! I remember now! I saw you!
O kurwa, teraz pamiętam. Widziałem cię!
Jesteś pierdoloną, rudą mędą i... Masz rację.
<laughs>
Czyli ja kogoś obrazić i jednocześnie...
Nie.
Czyli jednocześnie obrażam kogoś, ale jednocześnie zgadzam się z tym, co mówi, ponieważ jest to prawdą. <laughs> Ale...
Me and Hajime met up at the
No ja i Hajime spotkaliśmy się...
Ja i Hajime spotkali...
A, dobra. Ja pierdolę, wystraszę. Dobra, dawaj.
Ja i Hajime spotkaliśmy się w knajpie około 3:00, żeby iść pójść na plażę.
I saw you about 30
No już.
Ty spójrz na jego mordę, no co z...
minutes later too. 3:30
Czekaj, on mi kogoś przypomina w tym momencie. Z Muminków chyba. Nawet.
Wiesz co, była taka postać, tylko nie
Nohal taka miała nawet. Chyba że Buka, ale nie.
Nie, raczej nie. Buka nie jest w połowie tak straszna jak on.
Mała mi?
<laughs> Może, nie wiem.
Też mała ruda wredna, też ruda wredna menda, nie? Też ona chyba...
I widziałem cię jakieś 30 minut później, więc to było gdzieś koło wpół do czwartej.
Dobra, jest jakaś wikia Muminków?
Dobra, pierdol to. Jest rudą mędą i na tym poprzestańmy.
Jest! Dobra, dalej. Aha, dobra. Jest to przetłumaczyłeś?
No tak.
Dobra, dalej.
I see. So she met Mahiru at 3:30 p.m.
Rozumiem. Więc spotkałaś się z Mahiru około wpół do trzeciej, zabiłaś ją i spieprzyłaś potem.
Then ran away after.
Bo na chuj to zgłaszać.
I think 3:30 p.m. is a reasonable time to have witnessed.
Myślę, że wpół do czwartej jest racjonalnym czasem, kiedy zostałaś zauważona, Hiyoko.
Mylisz się! To totalnie się mylisz!
Now that you mention it, you also passed by the diner, Fuyuhiko.
Teraz jak o tym wspomniałeś, ty również byłaś ty również przebiegałaś przez knajpę Fuyuhiko, więc powinieneś też dostrzec Hiyoko, prawda?
So you should have seen Hiyoko too, right?
No, I didn't.
Nie, nie widziałem jej.
It's just a coincidence that I passed by the diner.
To był po prostu przypadek, że kręciłem się wokół tej knajpy.
Beach house.
Nawet nie zwracałem uwagi, nie zwróciłem uwagi na ten domek na plaży.
I went straight back to my cottage after I saw you guys.
Wracałem wtedy do mojej chatki po tym, jak was zobaczyłem. Nie widziałem nic w tym nikogo innego w tym czasie.
For some reason, that sounds suspicious too.
Z jakiegoś powodu to brzmi bardzo podejrzanie.
It's the truth.
To prawda. Pogódź się z tym.
Chyba jak ja dawno nie oglądałem Muminków, już nie...
No ja też nie.
Leave him alone. It'd be a waste of time to question him anyway.
Zostaw go w spokoju. To strata czasu pytać go w ogóle.
Anyway, that letter and Kazuichi's says it all.
W każdym razie ten list i zeznanie Kazuichiego mówią to wszystko.
You were hanging out with Mahiru at the beach house.
Spotkałaś się z Mahiru w domku na plaży.
Serio, nie wiem, no. Nawet nie pisałem tego listu. Mówię poważnie, naprawdę, no nie wiem. Ja jej wierzę.
No i cała kwintesencja tej postaci. Płacz i zgrzytanie zębami. Czy ona naprawdę płacze, czy tylko to fejkuje?
O, Hatifnatowie, oni byli super.
She's probably faking it.
Pewnie udaje.
We can assume she summoned Mahiru with the intention of killing her all alone.
Możemy założyć... Czekaj, czekaj. Możemy założyć, że została wezwana przez Mahiru w intencji, żeby ją zabić. Nie. Możemy założyć, że wezwała Mahiru, żeby ją zabić. No.
That's why she wrote a letter to let her know where to meet.
Właśnie dlatego napisała list, żeby dać jej znać, gdzie się spotkać, żeby inni nie mogli jej znaleźć.
And then you went ahead to the beach house.
I kiedy dotarła w końcu do domku na plaży, znalazłaś pewne specjalne, specyficzne miejsce i czekałaś na Mahiru.
There's evidence for that, too.
Na to też są dowody.
Aha, dobra. Jedyne miejsce, o którym myślę, że Hiyoko mogło się ukrywać, to pewnie to miejsce. Spot selection, no dobra. To było proste.
The place where Hiyoko was hiding. Are you talking about the closet?
To miejsce, gdzie Hiyoko się ukrywała, masz na myśli tą Nie, jak to nazwać?
<coughs> Składzik. Albo szafę jakąś, no.
Składzik, no dobra. No to no niech będzie ta szafa.
Yes, that's right.
Tak, to prawda.
The candy we found on the floor is
Ten żelek, który znalazłem na podłodze, jest dowodem.
Hiyoko. Your favorite candy is
Hiyoko, ty z pewnością uwielbiasz te żelki, prawda?
What's a gummy?
Co za żelki? Nigdy w życiu czegoś takiego nie jadłam.
<laughs> I have captured the true character.
<laughs> Wreszcie odkryłem prawdziwą naturę tej zagadki!
Hiyoko, who summoned Mahiru to the beach house, hid inside the closet like a chameleon.
Hiyoko, która przyzwała Mahiru do tej plażowej chatki, ukryła się. I ukryła się w tym składziku jak...
W składziku.
Nie wiem, chowaniec mi przychodzi do ten, ale...
No jak chowaniec niech będzie.
When she saw her chance,
Kiedy odkryła swoją szansę, zaatakowało ją jak zły duch i opuściła tę chatkę jak...
left swift wind.
I opuściła tę chatkę frunąc stamtąd niczym wiatr.
But Hiyoko miscalculated that Mahiru's blocking the door.
Ale Hiyoko przeliczyła się, że ciało Mahiru mogło zablokować drzwi.
Swoją drogą może... Nie wiem, czy to jest ten, bo w sumie jak tak sobie patrzę, to ta wiki co do muminków jest taka dosyć średnio rozbudowana, więc jeśli ktoś by chciał coś z tym zrobić, to poproszę, bo dalej nie wiem, co to była za postać, no. Mała mi nie pasuje, ryjek też nie pasuje.
Może ryjek.
No właśnie ryjek też nie, on takich zębów nie ma, chociaż.
Nie no, poszukam, może są jakieś galerie ryjka, dobra, dalej.
W ogóle nie wiem czemu, ale muminki mi się kojarzyły, że mają taką trochę stylistykę anime.
To the beachside and ended up leaving her
Możliwe, że Skandynawowie chyba bardzo lubili się inspirować wschodnim stylem rysunku.
Znaczy, ryjek ryjkiem, ale on takich zębów nie ma, on raczej był taki... Ale to na pewno było chyba coś z muminków. Jestem prawie chyba na pewno pewny.
I dlatego, że tylko ona, że była tylko zdolna, jak tylko była zdolna opuścić, wyjść przez drzwi od strony plaży i skończyło się na tym, że pozostawiała ślady.
<laughs> Wreszcie odkryliśmy dowód! Moje cztery mroczne bóstwa rozpierdolu! Nawet nie musiałem wychodzić na zewnątrz.
It's a trap!
To pułapka! Musiał. Musiał, kurwa, musiał. Dalej.
Who's someone? Whose trap is it?
No i kto to? Co to za pułapka niby?
To musi być ta osoba, znaczy, w sensie ta z maską może?
It must be that one person! You know, the one with the mask? The mask?
Ta z maską?
There was a suspicious mask at the beach house, right? Whoever was wearing that could be the real killer.
Czekaj. Była tam jakaś podejrzana maska w tym domku, prawda? Ktokolwiek ją nosił, musiał być prawdziwym sprawcą.
You're the one who wore that mask and killed Mahiru, right?
To ty pewnie nosiłaś tę maskę i zrobiłaś Mahiru, he?
There's no way I'd wear such a childish mask. Is your brain fried or something?
<clears throat> Nie ma sensu, nie ma opcji, żeby nosiła taką dziecinną maskę. Mózg ci się zrasował, czy co?
That is right. It cannot be Hiyoko.
To racja, to nie mogła być Hiyoko.
That mask belongs to Sparkling Justice.
Ta maska musiała należeć do iskrzącej sprawiedliwości. A to swoje.
Huh? Sparkling what now?
Iskrzące co?
That mask says it all.
Ta maska wszystko jaśnie, wyjaśnia iskrząca sprawiedliwość ukrywa się gdzieś w tej...
Sparkling Justice is hiding on its island.
No dobra, niech.
Na tej wyspie.
Which means the legendary serial killer Sparkling Justice is the one who killed Mahiru.
To znaczy, że legendarny seryjny morderca iskrząca sprawiedliwość właśnie jest tym, który zabił Mahiru.
Why, you, if you continue to say such foolish things, I shall tear you limb from limb.
Dlaczego? Jak to powiedzieć? Jeśli będziesz kontynuować gadać, jeśli będziesz kontynuować mówienie tych głupstw, wrzucę cię do... A, rozerwę cię na kawałki chyba o to chodzi.
No, rozerwać... No, może.
O, Bobek jest jeszcze, ale on mi się trochę nie kojarzy. Wiem! Czekaj, aż sprawdzę. I to nie były muminki, nie wiem kuźwa czemu...
No.
No to z kim ci się kojarzy?
Chociaż nie, to też mi się w sumie średnio pasuje, ale jesz jeży, ale no. Ale te zęby były jakieś takie charakterystyczne i to mi się z tymi zębami kojarzyło, więc to chyba jednak w Muminkach było. Kurwa, nie mam co robić.
Don't blame Miss Sonia.
A ten... O.
Nie win panienki Soni. Ona po prostu...
Culture shock, you know?
Tutaj mamy po prostu... I pochodzi z innego kraju, wiesz, kulturowy szok, czy znaczy się różnice kulturowe tego typu.
Mhm. Jak ktoś jebnie w Iraku czy w Afganistanie, no to cóż, no to taka tam jest, prawda, taka jest, no co tu powiedzieć, no taka jest tam kultura, nie? Dalej.
Hiyoko, why don't you just admit it already?
Hiyoko, dlaczego wreszcie się nie przyznasz? Jesteś niesamowicie niepotrzebnie uparta.
No nie wiem, może dlatego, że jak się przyzna, to zginie.
No. To tylko wam się roi w głowach!
Oh, why can't you understand?
Dlaczego tego nie rozumiecie? Nie jestem killerem!
I'm not the killer!
To faktycznie byłoby zbyt oczywiste. Nie. Dobra, faktycznie Hiyoko jest podejrzana, ale coś w tym jest dziwnego. Coś tu nie ma sensu. Nie mogę... Nie, cały czas czuję, że jesteśmy... że ktoś z nami steruje. Dobra, no ale dobra, później przeszukam te muminki.
Ciekawe kto.
Sterownik!
Dobra. Mamy tak, ucieczkę killera, żelki, ślady, śmietnik i coś tam.
I shall render my verdict upon this mystery's conclusion.
Dobra, baw się.
Wciąż będę kontynuował ten werdykt.
Hiyoko is the sinner who killed Mahiru!
Hiyoko jest winna morderstwa Mahiru.
Telling you, it's a trap!
Mówię wam, że to pułapka.
There's no doubt.
Tak.
Nie ma wątpliwości.
You went to the beach house, right?
Poszłaś do chatki, prawda? To jest...
And weren't you also hiding in the closet?
Ukrywałaś się również w szafce.
So that's when you dropped the gummy!
I właśnie wtedy upuściłaś swojego żelka.
You waited for your chance to kill Mahiru.
I czekałaś na szansę, żeby zabić Mahiru.
And afterward, you fled from the beach house!
I potem po prostu wybiegłaś z chatki. I wtedy drzwi, które były przeciwko drzwi, były blokowane przez ciało.
So you were forced to flee from the beachside entrance.
No, łatwo nie jest.
Więc byłaś zmuszona wypierdzielić wyjściem od strony plaży.
That's when you left your
I zostawiłaś po sobie ślady.
No, wszyscy wątpią Hiyoko. Czy to jest ok?
I shall render my verdict upon this mystery's conclusion.
Dobra, zacznijmy myśleć.
Hiyoko is the sinner who killed Mahiru!
To mi pasuje z jakiegoś powodu, nie wiem czemu, ale...
There's no doubt.
Chociaż może...
Dobra, dwa pętle i daję ci podpowiedź.
Beach house, right?
Czekaj, Escape Route to chyba było z...
No, Escape Route to było też te ślady. A nie, no to kompletnie nie ma powiązania moim zdaniem.
To było to.
Ten żelek jeszcze jest, ale...
And weren't you also hiding in the closet?
Dobra, na razie niech przeleci.
So that's when you dropped the gummy.
You waited for your chance to kill Mahiru. And afterward, you fled from the beach house.
Chociaż czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
At the time,
Dobra, czekaj, coś sprawdzę. Czy melonowy gumiś byłby żółty?
Zielony. Znaczy się powiem ci tak, truskawka to raczej czerwony, melon to byłby zielony, winogrono to byłby biały, a pomarańczowy no to byłby...
Pomarańcz to pomarańczowy. Czy ja wiem? Zielone mogłoby być winogrono ewentualnie, chociaż tam chyba są na tym zdjęciu, że żółte, no ale dobra, to może nie tędy droga.
No jest nawet napisane żółty.
Dobra.
it was blocked by the body.
Dobra, to się zgadza.
So you were forced to flee from the beachside entrance.
Fuck. Dobra, jeszcze jeden przerzut.
That's how you left your footprints!
Kurwa. Dobra, wszyscy wątpią w Hiyoko, to już wiemy.
I shall render my verdict upon this mystery's conclusion. Hiyoko is the sinner who killed Mahiru!
I'm telling you, it's a trap!
There's no doubt. You went to the beach house, right?
That is...
And weren't you also hiding in the closet? So that's when you dropped the gummy.
No tu mi pasuje, coś z tym gumisiem mam wrażenie jest nie ten.
You waited for your chance to kill Mahiru.
To czemu nie spróbujesz?
And afterward, you fled from the beach house.
Ale nie wiem, czym walić w sumie. No dobra, opuściła gumisia. A dobra, w sumie spróbuję.
At the time, the door facing the road was blocked by the body.
Ja powiem tak.
Forced to flee from the beachside entrance.
Jak tak patrzę na tą paczkę żelków, to żaden z tych smaków nie pasuje mi pod kolor żółty.
And that's how you left your footprints!
Znaczy to nawet nie o to chodzi, ale przede wszystkim ta paczka gumisiów była w jej pokoju, także no nie wiem.
Mogła ją wziąć ze sobą. Ona miała tam pełno tego.
Hiyoko is the...
Ale to nie o to chodzi. Moim zdaniem żaden ze smaków, który zawiera ten żelek, nie pasuje pod kolor żółty.
No też mi to pasuje, ale no dobra, zobaczymy.
Weren't you also hiding? So that's when you dropped the gummy.
No melon mi się jeszcze ewentualnie zgadzał. Fuck, odbiło się.
You waited for your chance to kill Mahiru.
Dobra.
And afterward, you fled.
Spacja.
At the time, the door was blocked by...
Dobra, wiem, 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 wiem.
So you were forced to... And that's how you left your footprints!
Prawdziwy gangsta nie używa spacji. Oj, włączył mi się auto chyba.
I shall render my verdict upon this Miss Hiyoko is the...
I'm telling you, it's a trap!
Dobra, niech przeleci.
There's no doubt. You went to the beach house, right?
Nie teraz.
That is...
And weren't you also hiding in the closet? So that's when you dropped the gummy.
Ha!
No, that's wrong.
Gówno prawda!
Chyba się zgadza.
About that gummy, did Hiyoko really drop it?
Jeśli chodzi o tego gumisia...
Masz auto, masz auto.
Jeśli te...
Anyone childish enough to eat gummies
Fuck.
Spacja.
that midget over.
Dobra, spoko. Udało się. Jeśli chodzi o tego Haribo, czy Hiyoko serio go upuściła?
Tylko ona jest na tyle dziecinna, żeby jeść żelki w środku tak nałogowo.
You're a midget too, you know. You're the one who worries about never getting taller.
Ty też jesteś kurduplem, wiesz? To powinieneś sam się tym sam... Nie wiem. To ty się powinieneś przejmować tym, że nigdy nie urośniesz.
It's true Hiyoko likes to eat gummies, but she only eats a specific brand.
No dobra, faktycznie Hiyoko lubi gumisie, ale ona je... No chyba o to chodziło, że ona je tylko jakieś specjalne, specjalne typy.
The brand of gummies you eat only have strawberry, melon, grape,
Marka żelków, które je, zawiera tylko i wyłącznie truskawkowe, melonowe, winogronowe i pomarańczowe smaki, prawda?
Huh? But what about the
Hmm? Ale co ze smakiem cytryny?
No właśnie.
gummy at the
Ten żelek znaleziony na miejscu zbrodni był żółty, więc wygląda mi na jakiś cytrynowy smak.
Huh? That gummy is yellow?
Ten gumiś jest kurwa, żółty?
Then it's not mine! The ones I eat don't have any yellow gummies.
Więc to nie mój! Ten, który ja nigdy w życiu nie zjadłabym żółtych gumisiów.
Co?
That's right. None of the gummy bags in her cottage have yellow ones.
Prawda. Żadna z paczek żelków w jej chatce nie miała żółtych żelków.
Then we can't assume Hiyoko is the one who dropped that yellow gummy.
Więc nie możemy stwierdzić, że to właśnie Hiyoko upuściła tego gumisia.
See? Didn't I tell you?
Widzicie? Mówiłem, to musi być pułap. Dobrze, admirał Hiyoko, zgadza się.
Następny ruch? A następny ruch?
Dobra, zatrzasnąć pułapkę jedną.
<laughs> Nie no, nie pasuje trochę do kontekstu.
Damn it! Who would set a trap like this?
Kurde, kto w ogóle zastawił taką pułapkę? Spyta admirał Ackbara.
Hrabia Duku.
I'll get my revenge. I'm gonna bop you on the head with all my
Zemszczę się! Strzelę ci plaska, strzelę ci kuksańca w łeb z całej swojej siły. <laughs> Jestem przerażony.
O, straszne. Czekaj chwilę, ty mała suko.
Just because of a little gummy?
Myślisz, że jesteś czysta tylko z powodu tego małego żelka?
Don't be stupid. I'm not done backing you into a corner.
Nie bądź głupia. Ja jeszcze z tobą, jeszcze nie z tobą nie skończyłem.
Dobra, nie mogę znaleźć tej postaci. Nie wiem, czy teraz już są, nie wiem, czy to są muminki.
Dobra, zostaw tą postać.
Hyhy. No dobra.
We're not done with Hiyoko yet.
Nie jesteśmy te... Nie skończyliśmy jeszcze z
Jeszcze nie...
Still a huge piece of evidence left.
Hiyoko. Wciąż jest duży dowód, który pozostał.
Talking about the footprints near the beach house, right?
Mówisz o tych śladach niedaleko chatki, prawda?
It's true, that's an important piece of evidence.
To prawda, to jest bardzo ważny dowód.
We can thank Mahiru for it!
I my możemy podziękować za to Mahiru. Co to w ogóle miało znaczyć?
Mahiru used her last ounce of strength blocked the door to the road, thanks to her.
Mahiru użyła ostatnich sił, żeby zablokować drzwi od strony...
We have the evidence we need.
Dzięki niej mamy dowód, który potrzebujemy.
That's wrong!
Co to nie tak.
I left my footprints during my morning walk.
Zostawiłem ślady podczas mojej porannej przebieżki.
Dobra, muszę ustalić, co jest ok, a co jest nie ok.
We're not done with Hiyoko yet.
To chyba już wiemy. Nawet chyba o tym mówiłem już raz.
There's still a huge piece of evidence left.
You're talking about the footprints near the beach house, right?
Dostałem osiągnięcie dostałem.
Jakie osiągnięcie?
It's true, that's an important piece of evidence.
No zaraz sobie zobaczę.
And we can thank Mahiru for it!
Na Steamie.
What does that mean?
To już po sesji to zobacz.
Mahiru used her last ounce of strength and blocked the door to the road, thanks to her.
Fuck, odbiło się. Nie zdążyłem.
We have the evidence we need!
Dobra, Akane po angielsku ma trochę dziwny głos.
That's wrong!
Nie wiem czemu. Jakoś mi to dziwnie pasuje.
A co wolisz?
Footprints during my morning walk.
<laughs> A wolisz głos <laughs> tego, jak on się...
We're not done with Hiyoko yet.
Hitsugai?
Może?
There's still a huge piece of evidence left.
Nie no, już zostałem przy angielskiej wersji, bo już przywykłem do niej.
You're talking about the footprints near the beach house, right?
It's true, that's an important piece of evidence.
Piece of evidence!
And we can thank Mahiru for it!
Dobra, czekaj, niech dolećmy do tego.
What does that mean? Mahiru used her last ounce of strength and
No, that's wrong.
I gówno.
Gówno prawda!
A w ładnym miejscu w ogóle jej przerwałem.
Mahiru didn't block the door. Her death was instant.
Jakby mi ktoś mógł napisać, co to mogło być za postać z Muminku, bo kurwa nie mam pojęcia. Dobra. Mahiru nie zablokowała tych drzwi i jej śmierć była natychmiastowa.
Instant death?
Natychmiastowa śmierć?
According to my autopsy, yes.
Nawiązując do mojej autopsji, tak, nie ma wątpliwości, że Mahiru zmarła natychmiastowo.
No doubt that
If you keep making I'll kill you!
Jeżeli nie przestaniesz pierdolić, zajebie cię, kurwa!
I'm sorry!
Przepraszam!
Fuyuhiko, you cannot do that. Only a coward threatens women.
Fuyuhiko, nie możesz tak robić, tylko tchórz zastrasza kobietę.
I'm pretty sure her death was instant.
Jestem całkowicie pewien, że jej śmierć była natychmiastowa. Znaczy się jej rana, tylko jej pojedyncze piznięcie.
That's why Mahiru isn't the one who blocked the door.
I właśnie dlatego Mahiru nie jest tą, która zablokowała drzwi.
Someone else used her body to block.
Ktoś inny użył jej ciała, żeby je zbloczyć.
Someone
Ktoś inny?
The killer, of course. They're the one who blocked the door with Mahiru's body.
Oczywiście morderca, to on zablokował drzwi i ciałem Mahiru.
That's why there were bloody drag marks left on the floor.
Dlatego ciało zostało, dlatego były ślady ciągnięcia na... krwawe ślady ciągnięcia na podłodze.
But why did the killer block the door?
Ale dlaczego morderca zablokował drzwi?
Just ask Hiyoko.
Zapytaj lepiej Hiyoko. Ona jest mordercą koniec końców. A ten się upiera.
Seriously? That's not true!
To, nie no, to nie jest prawda.
Let's assume Hiyoko is the killer. Wouldn't that mean she's also the one who dragged the body?
No dobrze, ustalmy, że Hiyoko jest zabójcą. Czy to by znaczyło, że to właśnie ona ciągnęła to ciało?
If she handled a body that bloody, I think her clothes or skin would have been stained with blood.
Gdyby serio robiła coś z tym ciałem tak niezakrwawionym, to myślę, że albo na jej ciele, albo na ciuchach byłyby jakieś ślady krwi.
Ale kiedy ją widzieliśmy,
No o właśnie o to zdjęcie mi chodzi, bo kurwa, ja to już gdzieś widziałem.
była czyściutka.
See? I told you I wasn't the killer!
Widzicie, mówiłem, że nie jestem zabójcą.
Yay!
Jej! Wreszcie moja niewinność została udowodniona! Walcie się!
I won't let you look down on me.
Ojebany.
Gówno prawda!
Dobra. No to kurwa teraz masz przeje.
Jeszcze o tym nie zadecydowaliśmy.
Hey, Fuyuhiko. Why do you keep insisting that Hiyoko is the killer?
Czemu ty się tak zajebiście upierasz, że Hiyoko jest zabójcą?
Ryj!
You she's the killer!
Mówię ci, że ona jest mordercą.
That little bitch is...
Ta mała zdzira jest zdecydowanie mordercą.
No, to by bardziej pasowało do tych tempomatów niż do tego.
Dobra, jakie mamy ostrza teraz? Ślady, pała, prysznic i raport autopsji.
Albo prysznic. Czekaj, co było o tym prysznicu w ogóle?
Dobra.
Aha, że nie działał, dobra.
Że był nieczynny. Jeżeli Mahiru nie zablokowała drzwi,
Then Hiyoko did it.
Kurwa, czekaj, jak się cięło?
lewy, wsadem, wsadem.
Aha, dobra.
She killed Mahiru and blocked the door with her body.
Zabiła Mahiru i zablokowała drzwi za pomocą jego ciała.
Hiyoko is the only killer I can think of.
Zdecydowanie ty myśli jak morderca.
Dobra, Fuyuhiko strasznie się uparła, że Hiyoko jest zabójcą. Jeśli nie skontruję tego, to będę mieć przejebane.
Mahiru didn't block the door. Then Hiyoko did it.
Tak?
She killed Mahiru and blocked the door with her body.
Trudno się to zrobiło coś.
Uważaj, bo masz limitowaną ilość cięć.
The only killer I
Aha, dobra.
Skończyły się.
Fuck. Jeszcze. Dobra, coś jest nie ten.
If Mahiru didn't block the door, then Hiyoko did it. She killed Mahiru and blocked the door with her body. Hiyoko is the only killer I could think of.
No i skończyło mi się, ale... Kurwa mać.
If Mahiru didn't block the door, Then Hiyoko did it.
Co?
She killed
Czasami pojawiają się dwie kwestie naraz.
and blocked the door with her body.
Czekaj.
Hiyoko is the only killer I can think of.
Ale się... No właśnie tu jest problem, bo... Znaczy jak dwie kwestie naraz?
Właśnie nie wiem.
Mahiru didn't block the door.
Czekaj.
Then Hiyoko did it. She killed Mahiru and blocked the door with her body.
Teraz oszczędnie. Dobra, zachowaj cięcie.
Czekaj. A dobra.
Hiyoko is the only killer I can think of.
Właśnie o to mi chodzi, że to jest strasznie twarde. Coś mi tu nie pasuje. A, muszę
Bo...
Mahiru didn't block the door.
Chociaż czekaj, może...
Then Hiyoko did it.
No weź poczekaj, jak całość wygląda.
Nie no, nie to.
She killed Mahiru and blocked the door with her body. Hiyoko is the only killer I can think of.
Aha.
Może to różnym sposobem trzeba to ściąć. Dobra, zobaczymy. Chyba wiem, o co chodzi.
Nie, chyba nie możesz ani razu spudłować, mi się wydaje.
Hiyoko did it.
No to właśnie spudłowałem. Nie no, bo...
She killed Mahiru and blocked the door with her body.
Dobra, już. Dobra, czekaj.
Hiyoko is the only
No to już...
No, o, tu jest... Ty...